Dzień dobry, witam Państwa na wypowiedzi medialnej prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy. Prezydentowi towarzyszą pani Irena Biernacka z Zarządu Głównego Związku Polaków na Białorusi, pani Anna Paniszewa, dyrektor Polskiej Harcerskiej Szkoły Społecznej imienia Romualda Traugutta w Brześciu oraz pani Maria Tiszkowska z Zarządu Głównego Związku Polaków na Białorusi. Uprzejmie proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Dzień dobry. Proszę Państwa, no, bardzo się cieszę z tej możliwości spotkania z paniami. Jak się zapewne wszyscy znający sprawę domyślają, z kilku względów. Po pierwsze, cieszę się z tego, że mogliśmy porozmawiać o sytuacji Polaków, obywateli Białorusi mieszkających na Białorusi, mieszkających w swoim kraju i chcących utrzymywać swoją polskość, chcących zgodnie ze wszystkimi zasadami prawa międzynarodowego korzystać z praw należnych mniejszości zgodnie z umową polsko-białoruską z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, zgodnie ze wszystkimi, tak jak powiedziałem, normami prawa międzynarodowego, które te kwestie regulują, z których przez wiele lat Polacy na Białorusi mogli korzystać, a które no, w ostatnim czasie w sposób drastyczny są naruszane. Cieszę się, że mogliśmy o tym z paniami porozmawiać, ale przede wszystkim cieszę się ogromnie z tego, że panie, które jeszcze nie tak dawno niestety były więzione, przebywały w więzieniu, dzisiaj są z nami, dzisiaj są w Polsce, są bezpieczne, nic im nie grozi, znajdują się pod opieką polskich władz, moją jako prezydenta Rzeczypospolitej, polskiego rządu. Cieszę się, że zabiegi dyplomatyczne, które podejmowaliśmy przez kilka tygodni, przyniosły ten rezultat, że panie zostały uwolnione, mogą być dzisiaj z nami i mogą w związku z tym zdać nam relację, tak jak powiedziałem, z tego, w jaki sposób były traktowane i jak wygląda sytuacja Polaków na Białorusi w tej chwili. Odbyliśmy przed chwilą długą rozmowę tutaj w Belwederze. Panie mówiły mi zarówno o tym trudnym czasie, kiedy przebywały w więzieniach, w różnych więzieniach, bardzo trudnych miejscach, trudnych ze względu na panujące tam w tej chwili warunki, ale trudnych też ze względu na wspomnienia, jakie Polacy mają, bo to są bardzo często miejsca, które są zakładami karnymi czy aresztami od wielu, wielu dziesięcioleci, od, od czasów jeszcze sowieckich. No i niestety w związku z tym skojarzenia z tymi miejscami dla Polaków, ale także i dla bardzo wielu Białorusinów, którzy chcąc żyć w wolnym kraju cierpieli, cierpieli prześladowania w oczywistych, z oczywistych względów nie są dobre. Ale rozmawialiśmy też, tak jak powiedziałem, o sytuacji polskiej szkoły, o sytuacji polskiego harcerstwa, o sytuacji Związku Polaków na Białorusi, o tym, jak to w tej chwili wygląda, jak to działa. To były te najważniejsze tematy, które poruszaliśmy z paniami. Oczywiście mówiliśmy również o tym, co panie, co panie planują robić w przyszłości, jak wygląda ich sytuacja tutaj w Polsce, jak wyglądają warunki, w których na co dzień przebywają i rzecz jasna, tak jak wspomniałem, jakie są ich plany na przyszłość. Mogę, mogę zdradzić, że w przyszłym tygodniu przewidziane jest spotkanie pań i przedstawicieli polskich władz z przedstawicielami Wspólnoty Polskiej. Będziemy odbywali rozmowę na temat dalszej działalności pań tutaj w naszym kraju, szczegółów. Liczę na to, że ten czas, który panie będziecie spędzały u nas, będzie czasem dobrze spożytkowanym i że będziecie panie mogły wrócić do siebie na Białoruś w momencie, w którym będzie to możliwe. Wszyscy mamy nadzieję, że stanie się to jak najszybciej, z powrotem do swoich bliskich, do przyjaciół, do swoich domów, do swojej ziemi, bo tak jak zawsze to podkreślam, panie są Polkami, mają takie pochodzenie, ale panie są też obywatelkami Białorusi, dlatego że Białoruś to jest ich ziemia, to jest ich ojczyzna, to jest ich ojcowizna. Panie urodziły się tam, tak jak ich dziadkowie, tak jak ich rodzice. I to jest ich miejsce, które postrzegają jako miejsce swoje. Wszyscy mamy nadzieję, że będą mogły jak najszybciej na to swoje miejsce wrócić i z całą pewnością będziemy tutaj wspierali. I chcę bardzo mocno podkreślić, będziemy jako polskie władze, ja jako prezydent Rzeczypospolitej czynili wszystko, aby nie dało się Polaków i Białorusinów poróżnić. Jest to bardzo przykre, jest to dla nas ogromnie smutne i dla pań, i dla mnie, że obecne władze Białorusi, które, co tu wiele mówić, prześladują w tej chwili Związek Polaków na Białorusi, bo gdyby tych prześladowań nie było, panie nie znalazłyby się w więzieniu. Próbują poprzez swoje oskarżenia, fałszywe oskarżenia, doprowadzić do skłócenia mieszkających na Białorusi Polaków i Białorusinów, oskarżając panie w większości o gloryfikowanie nazizmu, o działalność przeciwko państwu białoruskiemu, polegającą na czczeniu pamięci o tych, którzy walczyli kiedyś po czasie drugiej wojny światowej i po drugiej wojnie światowej przeciwko czerwonemu terrorowi, że działają przeciwko Białorusi. Cóż bardziej mylnego. Myślę, że jest bardzo niewielu obywateli Białorusi, Białorusinów, którzy dzisiaj czują się i identyfikują się z czerwonym terrorem, identyfikują się z czasami sowieckimi, identyfikują się z tym, co wtedy wobec ich narodu było realizowane przez sowieckie władze. I próba takiego skłócenia Polaków z Białorusinami poprzez właśnie fałszywe oskarżenia o propagowanie nazizmu, który w oczywisty sposób był dramatem zarówno dla Białorusinów, jak i dla Polaków w czasie drugiej wojny światowej, który, który, który prowadził do zagłady rodzin. Jest oskarżeniem podłym, jest oskarżeniem strasznym, ale chcę bardzo mocno podkreślić. Nie pozwolimy na to, by w ten sposób skłócano nasze społeczeństwa, by w ten sposób skłócano naród białoruski, naród polski, by w ten sposób skłócano ludzi, którzy mieszkają razem w jednym kraju, w jednym społeczeństwie, tak jak Polacy mieszkają z Białorusinami na Białorusi i co chcę bardzo mocno podkreślić, tak jak Białorusini mieszkają tutaj w Polsce, u nas, razem z nami, jako obywatele Rzeczypospolitej Polskiej i to także jest ich ojcowizna. Jesteśmy wspólnotą, jesteśmy sąsiadami, jesteśmy dwoma zaprzyjaźnionymi ze sobą narodami i będziemy czynili wszystko, żeby tak pozostało i mam nadzieję, że te wrogie dla nas działania, które mają nas poróżnić, nie udadzą się i przyjaźń pozostanie. I wzajemny szacunek. Jeszcze raz podkreślam, i wzajemny szacunek pomiędzy Polakami a Białorusinami, bo ten wzajemny szacunek i wola życia w spokoju, w pokoju jest tutaj najistotniejsza. Wierzę, że tak właśnie jest i tak właśnie będzie. Przekazuję panią głos.
Dziękuję. Uprzejmie proszę o zabranie głosu panią Annę Paniszewą.
Szanowny panie prezydencie, szanowni państwo, nie mam słów, żeby wyrazić naszą ogromną wdzięczność nas, trzech liderek polskiej mniejszości z Białorusi, z Brześcia, z Lidy, z Wołkowyska, prowadzących polskie szkoły, za uwolnienie nas z więzienia, do którego trafiliśmy pod absurdalnym zarzutem. Przyszło nam bronić naszej godności, godności żołnierzy wyklętych, godności Polski. Od lat robiliśmy to na Białorusi, ale w tym roku nie tylko my, inni też dostali za to więzienie. Mam nadzieję, głęboką nadzieję, że wspólnie obronimy dobre imię Polski, również Polaków na Białorusi.
I że nikt i nigdy nie podzieli narodu białoruskiego i narodu polskiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję paniom za udział w spotkaniu. Teraz przechodzimy do drugiej części wypowiedzi pana prezydenta.
Szanowni Państwo, przed spotkaniem z paniami, które, tak jak powiedziałem, było dla mnie bardzo ważne, spotkaniem z przedstawicielami wspólnoty polskiej na Białorusi, Polkami, które tam mieszkają, tam żyją i które udało nam się uwolnić z więzienia, w którym zostały umieszczone pod tymi fałszywymi zarzutami. Przed tym spotkaniem odbyłem spotkanie z przedstawicielami białoruskiej opozycji. Była tutaj w Belwederze pani Swietłana Tichanowska i był także pan Paweł Łatuszka. Wspólnie usiedliśmy do stołu, rozmawialiśmy na temat aktualnej sytuacji na Białorusi. Rozmawialiśmy na temat tego, ja przede wszystkim pytałem o to, w jaki sposób jesteśmy w stanie wesprzeć dzisiejsze działania białoruskiej opozycji, białoruskiej opozycji rozumianej w sposób bardzo szeroki, białoruskiej opozycji rozumianej jako tych, którzy po prostu chcą demokratycznej, suwerennej, niepodległej Białorusi. Ja wprost powiedziałem do pani Swietłany Tichanowskiej, do pana Pawła Łatuszki. Proszę Państwa, propagandziści władz białoruskich mówią dzisiaj, że Polacy wspierają wasze dążenia tylko dlatego, że w ten sposób realizują swój interes. Polska w ten sposób realizuje swój interes. Jest w interesie Rzeczypospolitej Polskiej, aby za naszą wschodnią granicą było państwo suwerenne, niepodległe, które ma swoje własne sprawy, które rządzi się demokratycznymi zasadami, w których ludzie żyją jako ludzi, w którym ludzie żyją jako ludzie wolni, w którym ludzie uczestniczą w wyborach, mając świadomość i przeświadczenie o tym, że ich głos się liczy, że ich głos faktycznie przekłada się na wynik wyborczy, że to oni w ramach rzeczywiście demokratycznego systemu decydują o swoich sprawach i że rzeczywiście to oni decydują o tym, kto jest ich władzą, a kto nie, kto nimi rządzi, a kto nie. Żadnego innego oczekiwania nie ma, bo obok tego jest tylko jedna rzecz. To, co przedtem wspomniałem. Jesteśmy dwoma bratnimi narodami. Polacy, Białorusini. Mieszkamy, owszem, w większości po dwóch stronach granicy.
Ale my jak najlepiej życzymy naszym sąsiadom. Właśnie chcemy, żeby mieli państwo demokratyczne, suwerenne, niepodległe, żeby sami się rządzili, sami decydowali o swoich sprawach. Że jeżeli chcą podążać w kierunku Unii Europejskiej, w kierunku tej wielkiej europejskiej wspólnoty, w kierunku prosperity gospodarczej, ale przede wszystkim w kierunku jak najszerszego spektrum wolności, to jest to ich prawo. I my jako Polacy, my jako polskie władze chcielibyśmy, żeby mogli to prawo realizować. My wszyscy jeszcze doskonale pamiętamy ten czas, kiedy my nie mieliśmy takiej możliwości przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem. Kiedy my nie mieliśmy możliwości swobodnego wypowiadania się tutaj w Polsce. Kiedy my nie mieliśmy możliwości swobodnego zrzeszania się tutaj w Polsce. Kiedy te prawa były w sposób drastyczny ograniczane, blokowane. Kiedy ludzie nie chodzili na wybory, bo uważali, że są one nic nie warte, dlatego że komunistyczna władza i tak je fałszuje. Pamiętamy tamte czasy. Jestem jeszcze z tego pokolenia, które się w tamtych czasach wychowywało. osiemdziesiąty dziewiąty rok to czas przełomu, ale także czas mojego przełomu, bo wchodziłem wtedy w dorosłe życie. Miałem siedemnaście lat. Doskonale pamiętam te czasy. I wiem, o czym rozmawiam dzisiaj z przedstawicielami opozycji białoruskiej. I tego im właśnie życzę, żeby mogli to uzyskać. Żeby Białoruś stała się państwem prawdziwie demokratycznym, żeby wybory na Białorusi były prawdziwe i uczciwe. I żeby głęboko w społeczeństwie białoruskim było to przeświadczenie, że jeżeli wybierają swoje władze, jeżeli wybierają prezydenta, to ta osoba, która zostaje wybrana, jest rzeczywiście wybrańcem większości tych, którzy wzięli udział w wyborach. O nic innego nie chodzi. Natomiast wybór sojuszy jest wtedy ich osobistą sprawą. Czy bardziej będą się chcieli zwracać w kierunku sojuszu na wschód, czy bardziej się chcieli będą zwracać w kierunku sojuszu na zachód. To jest ich decyzja, ale w ramach demokratycznych zasad. To uważamy tutaj w Polsce, że powinno być im zapewnione. O tym właśnie dyskutowałem z panią Swietłaną Tichanowską, o tym dyskutowałem z panem Pawłem Łatuszką i nie ukrywam, że obiecałem im, że będąc na forach międzynarodowych w przyszłości, mamy wszyscy nadzieję, że pandemia koronawirusa opuszcza nas i że będziemy mogli wrócić do normalnej działalności w przestrzeni międzynarodowej, że będą na powrót normalne sesje Zgromadzenia Ogólnego Organizacji Narodów Zjednoczonych, że Polska będzie mogła w przyszłym roku w normalny sposób sprawować swoje przewodnictwo w O B W E. Obiecałem im, że będziemy o sprawie białoruskiej tam mówili. Obiecałem, że będziemy akcentowali i argumentowali w ich imieniu wszędzie tam, gdzie ich nie będzie mogło być, czy w danym momencie ich nie będzie, O tym, jakie jest rzeczywiście oczekiwanie mieszkańców Białorusi, narodu białoruskiego i w jakim kierunku chcą oni podążać. Powtarzam jeszcze raz, w kierunku demokracji, tak żeby mogli sami decydować o swoich sprawach, sami decydować jako społeczeństwo, sami decydować jako wyborcy. No, niestety, dziś sytuacja na Białorusi jest taka, że państwo, zarówno pan Paweł Łatuszka, jak i pani Swietłana Tichanowska de facto są dysydentami. Przebywają poza granicami swojego kraju, ale głęboko wszyscy w to wierzymy, że będą mogli wrócić właśnie po to, by uczestniczyć w prawdziwych, uczciwych, demokratycznych wyborach. Nie mam żadnych wątpliwości, że tego potrzebuje dzisiaj Białoruś, tego dzisiaj potrzebuje społeczeństwo białoruskie, aby pozwolono im wybrać i aby mogli dokonać rzeczywiście swobodnego, wolnego wyboru na uczciwych zasadach, decydując o swoich sprawach. W tym my na pewno jako przedstawiciele Rzeczypospolitej Polskiej, jako władze Rzeczypospolitej Polskiej, ale myślę, że w gruncie rzeczy jako także i polskie społeczeństwo będziemy im, ich wspierali i to im dzisiaj obiecałem. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Na tym kończymy spotkanie.